Witajcie, ja jestem Czarny Wilk, a to jest sto trzydziesty odcinek Zagrajmy w Wiedźmin trzy Dziki Gon. I końcu, w końcu wątek fabularny. Będziemy pomagać teraz Ciri załatwić sprawy w Novigradzie, ale najpierw Vivien Vivaldi. Vi, Vimi, Vini Vivaldi.
Czym mogę służyć?
Mam trochę pieniędzy, które chciałem wymienić na koronę.
Dobrze trafiłeś. Oferujemy...
Mieliśmy sporo, ile dostanę? Dwa i pół tysiąca. Mamy ponad sześćdziesiąt jeden, mamy ponad sześćdziesiąt jeden tysięcy. Znów się zajmiemy handla-, sprzedażą, rozmontowaniem.
A zwłaszcza grymuarów i pism święty ogień plugawiących.
Jakżeś odkrył, że to miejski koroner?
I chodźmy się spotkać z Tri-, z Ciri.
Muszę iść do doktora.
I mamy tak. Pokonanie Merita podniosło Ciri na duchu, jednak Geralt wiedział, że to dopiero przedsmak prawdziwej walki. Się do niej właściwie przygotować Geralt i Ciri przyjechali do Novigradu, gdzie Triss i Yen Yennefer miały na powrót zebrać loże. W mieście czekał też Avallac'h, który miał swój własny pomysł na to, jak po ostatecznym starciu z Emeritem, Ede-, Eredinem przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. To chodźmy do Ciri.
Wy dwaj! Jazda mi stąd!
Ale panie łowco, przecież my tu nikomu nie wadzimy, nikomu się nie naprzykrzamy.
Mnie się naprzykrzacie, pijaki! Won, bo zastrzelę! Nie dalej jak rano moja Greta przyniosła wieści z targu, że w jednym domu coś ludzi morduje.
Potrzebuję pasa nabijanego srebrnymi ćwiekami.
A jak trzeba, przebierają nogami jak
W przyszłym tygodniu.
Moja Greta zaś lubi zmyślać jak
miłość.
W zeszłym tygodniu tu byłem i
pijany trubadur.
To zobaczysz, że potrafią biegać jeszcze szybciej.
powiedziałeś mi, żebym przyszedł w przyszłym tygodniu.
Nigdy nie kłamie.
No właśnie.
Że trup był tylko, że ten tydzień to już jest właśnie ten przyszły tydzień.
Kramarz, też mi źródło informacji. W tym mieście każdy lubi, żeby go słuchali, to i opowiadają niestworzone historie.
Nie, ten tydzień to jest ten tydzień, a przyszły tydzień będzie w przyszłym tygodniu.
Szukasz czegoś konkretnego?
Jakiegoś ładnego drobiazgu.
Chcesz sprawić komuś prezent?
Kiedy ostatnio byłam w Novigradzie, miałam trochę kłopotów.
Wyobrażam sobie.
Parę osób mi wtedy pomogło, a inne niekoniecznie. I jednym i drugim chcę się teraz odwdzięczyć. Pójdziesz ze mną?
Jasne.
Prowadź.
Musimy dotrzeć na Wyspę Świątynną.
Nigdy nie byłaś zbyt religijna.
I dalej nie jestem. Chodźmy. Jesteśmy już prawie na miejscu.
Dokąd właściwie idziemy?
Spotkać się ze Skurwielem Juniorem.
Trochę na to za późno, on nie żyje.
Pytałam Zoltana i mówił, że Skurwiel cały i zdrowy siedzi na Wyspie Świątynnej.
Osobiście wbiłem mu miecz między żebra.
Musiała ci się omsknąć ręka, bo wygląda na to, że się wylizał.
Wyrównanie rachunków. Czytajmy w ogóle. Na dwudziestym ósmym poziomie miasto takie jak Novigrad mają swoją magię, przyciągają ludzi z całego świata. Świata. A cudowna mieszka mieszkanka, mieszanka różnorodności domem dla barwnych charakterów. Wśród takich znaleźć można zarówno przyjaciół, jak i wrogów. U jednych zaciąga się długi wdzięczności, u innych przysięgę zemsty. Przysięga zemsty. Gdy Ciri ponownie zawita do Novigradu, postanowiła wyrównać rachunki z jednymi i drugimi.
Po co w ogóle chcesz to zrobić?
Chcę mu spojrzeć w oczy.
I co wtedy?
Nie wiem, zależy, co w nich zobaczę.
Dziękuję za Wybaczcie. Bez ciebie byśmy go nie dorwali.
Hmm, ale nie jesteś zbyt religijny.
O!
I nadal nie jestem, ale dobrze powiedziane. A tu przeniknęliśmy przez postać.
Czego tu?
My do pana Wileja.
Pan Skurwiel czeka na ważnych gości. Wynocha, wy... Nie.
Wypierdki!
Może jakoś się dogadamy.
E, tak, tak, dogadamy się.
Idźcie na górę. Szef czeka.
To było dziwne.
Co najmniej.
Ciekawe, co kombinują.
Zaraz się przekonamy.
O kurczę, zbierać, zbierać, kurczę!
Nie spotkaliśmy się przypadkiem w Loch Nui?
Zbieramy wszystko jak można. Cukierek, cukierek albo psikus. O kurczę, od razu tu przyszedłem. Filmik się zaczął.
Proszę, proszę, kogo ja widzę? Wreszcie znalazłeś swoją małą protegowaną? Trochę ci kurwa zeszło.
Jak dla mnie wygląda na całego i zdrowego.
A, bo ty myślałeś, że mnie wtedy zajebałeś. Niespodzianka, kurwa! Zawrzyj gębę, Wiedźminie, bo jeszcze ci ktoś coś do niej włoży.
Dość tego! Dokończę to, co zacząłeś.
Hola, stój, to ja, Dudu! Dudu Biberwelt. Naprawdę mnie nie poznaliście?
Dudu?
Zaczekaj, Ciri. Po napadzie na skarbiec Dijkstry rozpłynąłeś się w powietrzu. Jak cię znalazłem? Mów!
To było na placu Rzeźników. Grałeś w sztuce Pryszcili. Ściągnąłeś mnie na scenę.
Odłóż broń, Ciri. To Dudu.
Na bogów, ale mi strachu napędziliście.
<laughs>
Obyłoby się bez tego, gdybyś się nie podszył pod skurwiela.
Co ci w ogóle przyszło do głowy?
Kiedy mu wtedy uciekliśmy, nie wiedziałem, co robić. Nie mogłem się więcej ukrywać. Wcześniej czy później i tak by mnie znaleźli. Wtedy podjąłem decyzję. Nikt prócz nas nie zdążył się zorientować, że on nie żyje. To była moja szansa.
Nikt nie płakał po skurwielu juniorze. W całym swoim nędznym życiu junior nie pomógł nikomu. Zabawne, że stał się użyteczny dopiero po śmierci. Mówią, że każdy zasługuje na drugą szansę. Może to i prawda. Skurwiel junior w pewnym sensie dostał drugie życie. Dzielił je z pewnym Dopplerem, nazywanym przez przyjaciół Dudu.
Nie podejrzewałam cię o taką odwagę.
Ja siebie też nie. A z innej beczki. Nawet nie wiesz, jaka to ulga, że nic ci nie jest.
A dla mnie, że nie poderżnęłam ci gardła.
Wybrałeś sobie ciekawą branżę.
Zawsze miał głowę do interesów. Z burdelami i hazardem też na pewno sobie poradzi.
W tym sęk, że już nie muszę. Dwa tygodnie po śmierci Wileja ogłosiłem, że nawróciłem się na wieczny ogień. Sprzedałem nielegalne interesy i zająłem się handlem dalekomorskim.
I nikt z ludzi skurwiela nie protestował?
Mam znajomości w korporacjach handlowych, więc zyski są dwa razy większe niż przedtem. W przypadku ludzi Wileja dwa razy więcej koron w mieszku to dwa razy więcej szacunku dla tego, kto mieszek daje.
Ktoś może cię zdemaskować.
Ludzie Wileja się nie zorientowali, jego współpracownicy też nie. Nawet wy daliście się nabrać.
I mogło się to dla ciebie źle skończyć.
Fakt. Czasami mnie ponosi, ale zwykle uważam.
Na nas już czas.
Racja. Musimy zajrzeć jeszcze do Złotego Jesiotra.
Miło było was widzieć. Uważajcie na siebie.
Ty też.
Bywaj, Dudu. Po co idziemy do Jesiotra?
Spotkać się z dziewczyną, która kiedyś mi pomogła.
Kto to?
Znajoma Jaskra. Ma na imię Bea. Jest kelnerką w Złotym Jesiotrze. To ona skontaktowała mnie z Jaskrem. Chcę jej podziękować, dużo wtedy ryzykowała.
Czemu ryzykowała?
Miałam wtedy na karku straż świątynną. Już za sam kontakt ze mną mogła zostać wychłostana.
Zawsze się musisz w coś wpakować.
Mam to po tobie.
<laughs> No to raczej, Ciri jest przybraną córką Geralta.
Miały być świeże ryby, a to to co to jest?
Świeża ryba.
Duszno, duszno.
To jest świeża ryba? Mętne ślepia, a skrzela? No popatrz na te skrzela.
Wiesz, byłam kiedyś w mieście bardzo podobnym do Novigradu. Tylko ludzie byli tam znacznie wyżsi i mieli czarną skórę.
To było gdzieś w Zerrikanii?
Nie, w innym świecie.
Hmm. Jakie to uczucie, kiedy skaczesz między światami? To jak przechodzenie przez portal, czy jakoś inaczej?
Mm, trochę inaczej. Na początku było ciężko. Nie do końca nad tym panowałam, więc musiałam się mocno skupić, żeby nie wylądować na przykład w środku wulkanu. Ale treningi za Walachem dużo mi dały. Teraz po prostu myślę o miejscu, do którego chcę się przenieść, zamykam oczy i już.
Trzeba wszystko szybko załatwić. Te wojska za rzeką mnie niepokoją.
Rozumny klient od razu pozna, że nie ma lepszej oferty po tej stronie.
Hmm. A mógł Geralt jej opowiedzieć, jak został wplątany. A jeszcze kurczę ta, o kartę. Te karty można by ogarnąć. To może w następnym odcinku.
Daliśmy ci szansę, trzeba było z niej skorzystać.
Pluję na wasze szanse.
Pożałujesz, krowo.
Więcej kurtuazji, mówisz dodamy.
Nie wtrącaj się, to nie twoja sprawa.
Mm.
Teraz już moja.
Ty też jesteś cholernym odmieńcem.
Jest, do tego bardzo groźnym. To rzeźnik z Białego Sadu.
I co tam zrobił? Drzewa powycinał?
Ten? On zarąbał pół wsi, a trupy wójta i jego żony ciągnął za koniem aż do Novigradu. Zabierajmy się stąd.
Posłuchaj kolegi, dobrze ci radzi.
<laughs>
To my przepraszamy.
O, dzięki, tym razem byli naprawdę zdeterminowani.
Mówiłam, żebyś z nimi nie zadzierała.
Mam nie wpuszczać nieludzi tylko dlatego, że jakiś drab mi grozi? Niedoczekanie.
Dobrze cię widzieć, Bea.
I ciebie, Ciri. Kim jest twój szarmancki towarzysz?
Geralt z Rivii.
Ten Geralt? Bardzo mi miło. Wiele o tobie słyszałam.
Co słyszałaś?
Naprawdę? Na przykład co?
Na przykład, że uratowałeś ją z opresji tyle razy, że nie potrafi zliczyć i zawsze potrafiłeś ją rozśmieszyć.
To słyszałam od Ciri, ale od innych.
Bea, ja tu stoję.
No dobrze, już dobrze. No, to co was sprowadza?
Chciałam ci podziękować. Za wszystko.
Och, daj spokój, każdy na moim miejscu zrobiłby to samo.
Nie każdy miałby tyle odwagi. Dziękuję. To dla ciebie. Taki drobiazg, żebyś o mnie pamiętała.
Och, jest piękna, dziękuję. To co, zostaniecie na zupę i pieczeń? Karczmarz ubił rano świniaka.
Dzięki, ale musimy jeszcze odwiedzić Zamurze.
A, idziecie do Waldo. No to nie zatrzymuję. Tam też na pewno dobrze was nakarmią. Bywajcie oboje. Opiekuj się nią, Wiedźminie.
Będę. Bywaj. Ta twoja koleżanka, Bea.
Co z nią?
Nic. Wydawała się miła.
Geralt, jesteś okropny.
No co? Co takiego interesującego jest na Zamurzu?
Obóz wędrownych cyrkowców, nie ludzi. Kiedy tu przyjechałam, chciałam się skontaktować z Triss. Nie było łatwo. Wydałam prawie wszystko, co dał mi baron. Do spotkania nie doszło, bo na miejscu zjawiła się Straż Świątynna. Od tej pory byłam poszukiwana.
Triss nie próbowała się potem z tobą skontaktować?
Ona o niczym nie wiedziała. Myślała, że spotka się z kolejną alchemiczką, która chce uciec z Novigradu. Nie chciałam jej narażać. Byłam ścigana i bez grosza. Wtedy spotkałam Waldo. On i jego ludzie mi pomogli. Potem poznali mnie z Beą, a dzięki niej trafiłam do Jaskra. Resztę historii znasz.
Gdzie jest ten twój znajomy?
Mm, tam. Waldo!
Ale kiedy się do mnie zalecał,
Ciri, ty diable wcielony! Gdzieś ty się podziewała?
Witaj, maleńka, co to, przyprowadziłaś dziadka?
Egar, jesteś podły. Pozwólcie, że wam przedstawię. Geralt z Rivii.
A, witamy! Wiele o tobie słyszeliśmy.
Wzajemnie. Dzięki, że pomogliście Ciri.
O, nie mieliśmy wyboru. Takiej dziewczynie nie sposób odmówić. No, dobrze, że jesteście. Trafiliście w ostatniej chwili. Jutro byście już nas tu nie zastali.
Wyjeżdżacie?
Wkrótce mają się zacząć wysiedlenia nieludzi. Wolimy uprzedzić fakty.
Rozumiem.
Problem w tym, że po drodze padły nam dwa konie, a kolejne dwa są za słabe, żeby jechać.
Jakoś sobie poradzimy. Zresztą wyjeżdżamy dopiero jutro. Dziś nie ma co się martwić.
Ta, wybaczcie, idę porozmawiać z kupcem, który może zgodzi się wymienić nasze dwie szkapy na zdrowego konia. Żeby Waldo jutro też nie musiał się o nic martwić.
Może moglibyśmy wam jakoś pomóc?
Och, nie przejmujcie się nami. My zawsze sobie radzimy, prawda, Ciri? Mówcie lepiej, co was sprowadza.
Chciałam przeprosić. Zniknęłam wtedy tak nagle.
Daj spokój. Ważne, że wróciłaś i jesteś cała.
To dla was. Tyle, ile mi wtedy pożyczyłeś, plus mała nawiązka.
Ciri, wiesz, że tego nie wezmę.
A ty wiesz, że nie przyjmę odmowy.
Hmm. Wiem, zagrajmy o to. Dalej się ścigasz?
Jasne.
No to proponuję wyścig. Geralt, idziesz z nami?
Czemu nie?
Chętnie.
No to rozumiem. Chodźcie.
Geralt, wybierz jednego z tych.
Idę, idę.
<laughs> Geralt jako ojciec. Idę, idę. I tak płotkę wzięliśmy. Geralt jak taki ojciec. Idę, idę.
Kiedyś byłaś szybsza!
Daję ci fory!
Mm-hmm. Geralt prowadzi. Dobra, kurczę, nie komentuję, bo jak kurwa się wpierdolę w coś.
Szybciej! Zostajesz z tyłu!
Patrz przed siebie, bo spadniesz!
Coś nagle zwolniłeś!
Bo chcę biec równo z tobą!
O kurwa, ale zniosło mnie chwilę.
Są mu dwa miecze.
Dziękuję bardzo.
Ciągle jeszcze potrafię cię prześcignąć.
Dałam ci wygrać.
Piękny wyścig. No, trzeba to uczcić. Zostańcie z nami. Mamy kilka beczek najlepszego kaedweńskiego. Zaraz wszyscy się zejdą i zapłoną ogniska. Ta noc będzie nasza.
Niech ma Ciri się nacieszy trochę.
Wiesz, <laughs> może to nie moja sprawa, ale cieszę się, że w końcu zeszliście się z Yennefer.
Ja też.
Chwilę wam to zajęło.
Hmm. Chyba oboje musieliśmy do tego dojrzeć.
No więc, no jak to było? No wiesz, kiedy życzenie przestało działać. Jak się czułaś?
Hmm. Staliśmy tam oboje, na szczycie góry. Patrzyłem na nią i... I czułem, że jestem na właściwym miejscu. Wreszcie.
Jeszcze wina?
Dzięki.
Cieszę się, że zostaliśmy.
Ja też.
Lubią cię tutaj.
Ja też ich lubię. A, najchętniej przystałabym do nich. Piła, ścigała się, podróżowała od miasta do miasta i nie przejmowała się niczym.
A czym się przejmujesz?
Tym, co nas czeka.
Nie będzie łatwo pokonać Gon, ale będziemy mieć wsparcie Loży i Awalacha. Damy sobie radę.
Obawiam się, że w moim przypadku starcie z Gonem to będzie dopiero początek.
Co masz na myśli?
Co masz na myśli?
Obiecałaś!
Hmm, czasem chciałabym być taka jak oni.
Beztroska?
Pijana i rozchichotana. Cóż, masz dziś okazję.
Nie o to chodzi. Chciałabym być zwyczajna.
Urodziłaś się do wielkich rzeczy, powiedzmy to.
Problem w tym, że nie jesteś zwyczajna. Narodziłaś się do wielkich rzeczy.
Słyszę to od urodzenia. Wszystko przez tę cholerną starszą krew. Mój dar i przekleństwo. Dzięki niej mam te wszystkie zdolności, ale przez nią całe życie uciekam i ukrywam się.
Dlatego czas z tym skończyć. Pokonamy Eredina i wreszcie będziesz wolna.
Czyżby? Oprócz Eredina jest jeszcze kilka osób, które mają wobec mnie plany. Kiedyś czarodziejki z Loży, teraz mój ojciec, nawet Yennefer.
Nie wymieniłaś Awalacha.
Z Awalachem jest inaczej. Jemu zależy na tym, żeby mój dar nie wpadł w niepowołane ręce, nie wymknął się spod kontroli. Dlatego mnie uczy i chroni.
Obyś miała rację.
Skoro tak mówisz.
Wątpisz w to?
Nadejdzie dzień, w którym i Awalach poprosi cię o przysługę.
Być może, ale nawet jeśli to za bardzo, bardzo długi czas. Jestem pewna, że cokolwiek to będzie, da mi wybór. Będę mogła odmówić.
Obyś się nie myliła.
Zobacz, Pablo żongluje. Kiedyś się tego nauczę.
Niezwykle przydatna umiejętność.
No, nareszcie was znalazłem. Dobrze się bawicie?
To byłeś konie?
Lepiej powiedz, jak ci poszło z kupcem. Udało ci się załatwić konie?
A daj spokój, o wymianie nie było nawet mowy, a za zdrowego konia krzyknął taką cenę, że głowa boli. Dlatego musimy zdobyć konie w inny sposób.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Chcemy się zakraść do jego stajni. Ma tam chyba ze trzydzieści sztuk. Kilka mniej nie zrobi mu różnicy. Idziecie z nami?
Jasne.
Dobra, chodźmy.
A co robić? Trzeba pomagać innym w potrzebie.
Tak, tak, tak.
Niech się cieszy.
Muszę przyznać, że nie wyglądałeś mi na takiego...
Jakiego?
równego. No to w drogę, widzimy się obok stajni.
Niech się Ciri cieszy. Niech się ucieszy.
Egar, stań na straży. My z Ciri dostaniemy się do środka.
Dobra.
Dajcie żyć.
Wadgem.
To przeszukajmy, jak tu mam możliwość, to przeszukajmy sobie. Jak mam tu taką możliwość, to kurczę, głupio by było nie skorzystać. Pierożek się znalazł nawet.
Zamknięte. Może jest inna droga. A, jest i klucz. Szybko, właźcie. Zaraza. Muszę uspokoić konie.
Uspokój konie. Nie za bardzo.
Nareszcie.
Uhu! Udało się!
Piękna akcja! Widzieliście tych dwóch głupków, którzy nas gonili?
O mało nie pogubili butów.
Dzięki, Geralt. To było świetne.
Fakt, przyjemna odmiana od zabijania potworów.
Dzięki, że nam pomogliście i że nas odwiedziłaś.
Dobrze było was znowu zobaczyć. Trzymajcie się i uważajcie na siebie.
A ty nie zapomnij o nas. Bywajcie.
Idę się jeszcze pożegnać z Waldo.
W takim razie widzimy się u Jaskra. Mam jeszcze do załatwienia parę spraw w mieście.
Do zobaczenia.
Słyszałeś kiedyś legendę o Białym Wilku?
Wyrównanie rachunków zadanie wykonane! Ja mam tylko Avallac'h, Yennefer i Triss. No na następnym odcinku ja powiedziałem, ja jestem za tym, żeby wykonać zadanie poboczne o wysoką stawkę, żeby porozmawiać ze skrybą. Czy to jest dla mnie ciekawe z tych zadań, żeby to ogarnąć. A to był koniec dzisiejszego odcinka, więc trzymajcie się ciepło. Na razie komentował Czarny Wilk, a to był sto trzydziesty odcinek. Zagrajmy Wiedźmin trzy Dziki Gon. Dziękuję wam bardzo. Na razie.